Siemaneczko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj się bierzemy za mojego Audika, a dokładniej o za lampy. Proszę bardzo, zajechane, mam lampy załatwione. Przy okazji na sam początek szwagier dzięki, bo mi Kamil załatwił, szwagier ogarnął lampy. Także co, weźmiemy, przematuję sobie, nie są jakoś bardzo zajechane, umyję je najpierw, potem je przematuję, myślę dwa i pół tysiąca, żeby tylko to żółte z tego ściągnąć. A jak tu jest taka rysa, tak jak, ty, tak jak tu widać, nie wiem, czy będziecie widzieć, jest tu rysa. Tu z tym się przejmować w ogóle nie będę. Jest to moje auto, także byle to nie było żółte i potem zakładamy na auto. Najpierw, najpierw trzeba wziąć, yy, jak się to nazywa? Papier. Myślę, że zacznę od dwa i pół, dwa i pół to przejadę i będzie zicher. Potem lelum po lelum i powinno grać. Także co, zabieramy się za robotę. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, jestem tu mokry, ale robiłem dla Was tamtą lampę. To już jest przematowana dwa i pół, ale zobaczyłem na nagraniu, że nie bardzo widać. Także myślę, że teraz będzie lepszy kąt. Także biorę, tak jak Wam wcześniej ten, o, <laughs> pokazywałem, także się tego nie widzieli. Mniejsza o to. Dobra. dwa i pół. Ciepła woda, zagrzana z czajnika. Tak jak mówiłem wcześniej, oczywiście tego nie widzieliście, ale powtórzę się już chyba piąty raz, bo to pięć razy tak naprawdę chyba nagrywam. Jadę to dwa i pół tysiąca tylko dlatego, że jest ogólnie zimno na dworze. W garażu też jest chłodno, zresztą jak widzicie, wszystko mi tutaj paruje. Jak się zrobi ciepło, wiosna, lato, to może wtedy sobie już na aucie zrobię normalnie te lampy tak jak powinny być. Teraz sobie przejadę tylko dwa i pół tysiąca, żeby ściągnąć ten żółty nalot. Przepoleruję to i no, ta lampa tutaj jest pęknięta, także przejadę sobie tylko dwa i pół tysiąca. Znaczy pęknięta, porysowana tu jest. Przejadę sobie dwa i pół, żeby ściągnąć tylko ten żółty nalot. Żeby to jakoś lepiej wyglądało, bo tamte moje dosyć, że są na trytytkach, bo tutaj zamiast uchwytu mam trytytki. No właśnie dlatego też prosiłem szwagra, żeby mi ogarnął lampy. Szwagier, jeszcze raz dzięki za ogarnięcie lamp. W fajnej cenie mi to ogarnął, także jest git. Teraz przynajmniej będę miał normalnie lampy na tym, bo <clears throat> jak się przy-, jakbym się przyjrzał, jak jadę, to jedna lampa świeciła wyżej, druga świeciła niżej, także teraz myślę, że będzie git. Ta jedna ma ułamane, ułamany zaczep, ale tylko jeden. Także myślę, że nie będzie, nie będzie źle. No i co? Przematuję sobie to dwa i pół, poprzecieram. Wezmę potem maszynę, pastę, przepoleruję sobie to, żeby to było bardziej tylko świecące i tyle. No i potem co? I potem montaż na auto, no. Demontaż tych starych. Żarówki sobie poprzekładam z mojego, bo nie wiem, czy tu są nawet, jakie tu są, bo nawet się nie przyglądałem.
Poprzejeżdżamy te ranty, jakby tam gdzie miałoby co widać. Tak jak powiedziałem, to jest moje auto. Robię tylko dwa i pół, żeby właśnie ściągnąć ten żółty nalot. I nic więcej. Polerka, żeby się to tylko świeciło, żeby był lepszy, powiedzmy, rozbłysk światła, żebym cokolwiek widział, bo w tych moich, to wam powiem, wieczorem czasami nic nie widać na drodze, bo tak świecą, że... A nawet żarówki są troszkę lepsze założone w tamtych, nie? Ale świecą tak, oby ciała nie mogły. Dobra, przejechane. Nie będę się na tym... <coughs> nie powiem brzydko co. Przecieram, wyciągam maszynę lelum po lelum i powinno, i powinno chodzić. To co będziecie widzieć. Pierem lampę. O, tu nawet, o, co? Już to demontował. Tu żarówka jest. Przy okazji zerknijmy tu. Tu żarówki nie ma. Dobra, zróbmy tak. Tu mam mikrofibrę, tą co używam zawsze do prania. Na bok. Maszyna z moim padem, że tak powiem, testowym, zajechanym. Nie ma się to przejmować. Pasta, cyk, cyk, cyk. Moje lampy, także nie przejmuję się. No teraz trochę głośno będzie, no ale wybaczcie. Tej maszyny się nie kładzie na ziemię. Od razu lepiej. W miarę to fajnie wygląda. Teraz tak. Szybka akcja. Moje auto nie przejmuje się. No i następny. Muszę schudnąć trochę, bo kurde przybrałem ostatnio i to nieźle chyba.
Świeci się? Świeci się, jest git. Dobra, także ja się biorę za drugą lampę, już wam tego nagrywać nie będę, bo jakbyście nie widzieli polerowania lamp. Yy, co jeszcze chciałem powiedzieć? Przejadę z tą lampę jeszcze raz, potem najwyżej. Wolę polerować lampy na... Nie wiem, czy mnie widzicie, bo teraz chyba. Yy, wolę polerować lampy na, na aucie, bo tak to nie musiałem, wiecie, nogami trzymać, czy tam do imadła bym nie dawał, no bo to wszystko plastik. Nie będę świrował. Aha, lampy są oryginalne Audi Valeo. Chyba że, nie wiem, ktoś coś kombinował, ale no wszędzie jest niby Valeo, także <clears throat> bardzo fajne pieniądze i to szwagier wyszarpał, także jeszcze raz szwagier, dzięki. Będę się powtarzał, ale za takie pieniądze, no to warto było. Jest soczeweczka, także będzie git. W tamtym moich też jest chyba soczewka, z tego co pamiętam. No ale co, yy, przepoleruję sobie tą jeszcze raz, tamtą. Potem sobie tutaj wjadę do garażu, ustawię jakąś kamerkę i przekładamy lampy. Z Audikiem już wjechałem, żeby wam pokazać, widzicie, na trytkach. Tu tak samo, tu nawet z tej strony nie było. Nie wiem jak tam w środku, bo tam z tyłu jeszcze jest śruba, z tego co pamiętam. Tam powinna w środku być śruba, w tym otworze jeszcze. No jakiś torksik tam jest. No dobra, no to co? Ustawiam was gdzieś na boku i kręcimy. Bo nie ma czasu, króca bomba. Myślę, że tak będzie git. Postaram się jakoś podejść od boku, żeby wam nie przeszkadzać. Nadejszła wiekopomna chwila. A mianowicie ta lampka mi tu kurde razi. No co jakoś tak, żeby mi to za bardzo nie raziło po oczach. Cyk, cyk. Pomyślałem sobie jeszcze jedną rzecz, że yy, problem mogę mieć z czym? Śrubki tutaj będę musiał sobie potem dopasować. Nie wiem, czy ona jest w ogóle gdzieś przykręcona, ta lampa tam z tyłu, czy nie. Spróbujemy tak wyciągnąć, Wysi- wysiarpać. Jak ona tu jest w ogóle wrażona w tym aucie. Dobra, tak, tak, tak. Przez zderzaka nie będę wyciągał. No, nawet nie była nigdzie przykręcona. A właśnie, tu jest śrubka. I na tą śrubkę, nie wiem, czy będziecie cokolwiek widzieć. Ta śrubka. Tu też powinna być, z tego co mi się wydaje, ona tu powinna być przykręcona. No ale dobra, działamy. Tu też jest chyba, nie wiem, czy to nie ma jakiegoś mocowania z lampy? Nie wiem nawet, kurde. Dobra, ustawiam was tam, wkładam, wyciągam, odpinamy kosteczki, wyciągam żarówki, przekładam na moje i działamy dalej. Lampę już mam ogólnie wsadzoną, no. Jak widzicie, popodłączana jest cała. Żarówki mam przekładane, sprawdziłem, czy działa. Działa, także teraz trzeba no tu zamontować. Że problemu raczej nie będzie. No właśnie, pyk, wlazła. Tutaj potem te mocowanie sobie dokleję, ale to już na sam koniec. Tu mam gdzieś śrubkę z tego, ale Czy ja ją teraz tam tak włożę? Nie. Nie włożę jej teraz tej śrubeczki tam tak. Dobra. Sprawdzić. Dobra, gwincik tu jest, to tą sobie właśnie potem właśnie włożę. Cyk. Tu, to sobie potem dokleję i będzie chodzić. Także git, malina. Potem muszę sobie jeszcze to wymyślić, co z tą śrubką tam. Bo ja tam ręki nie włożę, chyba że się wycwanie inaczej. Zrobimy jeszcze tak. Nie wiem, czy to tak przejdzie. Jakbym sobie to dał tak. Tak. No właśnie. Teraz ta śrubka mi tam będzie przeszkadzać. Ale, ale, ale. Coś tu zaraz wymyślę. Coś tu zaraz wymyślę. Nie chcę wkładać tak przez torksem, bo kurde, te torksy tutaj są takie dosyć już zużyte trochę. Ale wymyślę zaraz. Zaraz wymyślimy. Palców nie włożę. Do środka też nie bardzo, chyba żebym ten plastyczek stąd ściepał. Jakoś tutaj, no właśnie. Teraz to ta. Teraz to ogarniemy. O tym nie pomyślałem. Widzicie? Warto czasami użyć głowy. Warto czasami pomyśleć. No i dobra, jest na miejscu, jest. Teraz tylko długiego torksa wkręcić. Tutaj, potem sobie te właśnie mocowanie dokręcę. Tu śrubeczki sobie znajdę. To muszę tylko tą lampę jakoś tak w miarę dopasować. Chociaż tu i tak wszystko w tym aucie odstaje. Tu błotnik, tu to, tu tamto. Damy radę. Dobra. Dajcie mi chwilę, muszę sobie zlokalizować jakiegoś torksa. Mam tu takie te małe, ale on raczej tu nie, nie wejdzie, co? Chociaż na upartego wlazłoby to tu. Na upartego by to wlazło. Nie wiem, czy mam taką długą przedłużkę do grzechotki jakieś. Zaraz zobaczę. Czekajcie chwilę. Znalazłem przedłużki. Tu mam torksika. Zrobimy to tak. Tak jak to powinno być. Haps. Może się tam kręci.
No i dobra, teraz jakąś sobie tutaj śrubkę znajdę. Dobra, znalazłem takie szósteczki, podkładki mam takie trochę za duże, nie mam mniejszych, ale przynajmniej są nierdzewne, także myślę, że to będzie git, powinno to chodzić, powinno to pasować. No pewnie, łazi. Teraz dokręcić i git. Co tam, jakby ktoś, ja będę kiedyś auto sprzedawał, to się będzie pytał, czemu takie śrubki, powiem, że auto, auto miało takie, a nie inne. Gdzie ja też mam tą, tą? Takie, a nie inne yy, lampy, ja sobie wymieniłem, a że nie było tych śrubek, to sobie śrubki swoje powkładałem i tyle. Dobra, nie dowalam tego, żeby za chwilę zaś mocowanie nie uleciało czy coś, bo się... No i dobra, przenosimy się na drugą stronę, to sobie, potem sobie to dokleję, a to już powiedzmy poza kamerą nawalę tam jakiegoś kleju, nie wiem, czy to lutownicą lekko podtopię, żeby byle się to tylko trzymało. Przestawiamy się na drugą stronę. No i co? Kolejna trytytka. Ciach. Kropkę w piach. Na razie mi ta lampa, lampa jak nie wiem. Tu też pewnie nie ma nic przykręcone z tyłu. Chyba że trzyma z tyłu to ta. Zaraz zobaczymy. O, tu jest chyba przykręcone. No nie może być. Dajcie światło. A, tu też jest na trytytce złapany. Czy ja to odkręcę teraz, teraz ten? Czy ja tam się jakoś dostanę, żeby to odciąć? W sumie jakbym to pociągnął, to się urwie, nie? Nie mam co wsadzić, ja nie będę tu rozbierał połowy tego, połowy auta. Rwij to! Chłopie, jeszcze chłopie tylko. No właśnie. Cyk. Kosteczkę. Kosteczkę. To mi nie portuje auta tylko. O tym mówiłem. <laughs> No, także co, przejmować się nie przejmuję. Tyle razy wam mówiłem, stare auto. Mój, mój szrocik. Miał być auto kiedyś, myślałem na zamianę, na sprzedaż, ale zostawiam go, szkoda mi go. Ale fajnie mi się tym jeździ. Teraz jeszcze tym bardziej, że szwagier lampy załatwił, to będzie chodzić. Dobra, standardowo przerywam nagranie na chwilkę.
Yy, I co? Przekładam żaróweczki i zaraz montaż. Wymieniałem sobie, to znaczy wymieniałem, wymieniłem sobie żarówkę tylko na mienia. Na długich była, ale tak jak powiedziałem Wam wcześniej, zanim montujecie lampy, sprawdźcie sobie, czy wszystko działa. Była, nie wiem kto to robił, czy to tak było, nie osądzam nikogo, czy szwagier nie kombinował, nie no, żartuję, raczej, raczej nie. No ale mniejsza o to, o, porysowałem sobie to auto, o jaka szkoda, tu jest pół zderzaka, cały zderzak jest do malowania. Dobra, mniejsza o to, ktoś wsadził jak miał długą, nie wiem czy chciał wymienić, czy próbował powiedzmy na ślepo jak tutaj robił, jak miał wymieniać, i wsadził tylko na jeden pin, że tak powiem, no i nie świeciła. Dlatego zawsze sobie sprawdźcie. Tak jak wam powiedziałem wcześniej. Dobra, mam tu założony w ogóle ten? To mam, dobra, tu mam, tu mam. Co jest? Co jest? Czemu nie wchodzisz tak jak bym chciał? Co tam jest? Co tam jest? Co tam jest? Co tam jest? Aha, aha, aha. Dobra, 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 dobra. Nie po tematu. No właśnie. Nie widzę teraz tu nic. Tu jest ten taki bolczyk, nie? I tam mi to fajnie skoczyło, chyba że to tam było ułamane i dlatego to mi fajnie skoczyło. Zresztą ten bolec też jest połamany w połowie. Więc nie wiem, o co biega. Czemu to nie chce skoczyć. O, teraz to był ten dźwięk. No i co? Tu mam, to mam. Tej z tyłu. Nie, tej z tyłu nie będę montował. Przykręcę sobie tylko te dwie górne. Tu się to będzie trzymać, także będzie git. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, gdzie mam te nierdzewne? Tu mam nierdzewkę, tu mam nierdzewkę. Dwie śrubeczki. Śrubki też są chyba nierdzewne. Chyba ja. To wziąłem z zasobu pod taty. Raczej się gniewać nie będzie. Znaczy raczej. Na pewno się nie będzie gniewać. No czemu miałby się gniewać? Czemu, czemu wziąłem te? Dobra, jak zawsze. Gdzie jest grzechotka mała? Dobra, mamy. Mam to, mam to, mam to. Dobra. Dobra, i dokręcamy. A to jeszcze w rękach niech idzie. Lampeczki fajne, przynajmniej teraz się to będzie trzymać. Będzie to... A nie, to ja potem co dłuższą trasę musiałem paluchami po przyjechaniu dosunąć lampę, bo z tych to trochę wyjeżdżało. No i dobra. No i wszystko. Kurde, beton. A ta?
Ta się jeszcze rusza, ale muszę tutaj sobie dokleić. Zrobimy tak, ja sobie to podoklejam. Już Wam tutaj tego nagrywać nie będę, bo chyba każdy plastik jakimś kleju, jakimś wynalazkiem, czymś. Jeszcze będę musiał chyba do domu skoczyć, bo mamuta sobie nie wziąłem. Może to jakoś na mamucie zalepię, chociaż mała powierzchnia jest. A jak nie, to tak jak powiedziałem, przyłożę delikatnie lutownicą sobie przyjadę, żeby się tylko ten plastik lekko trzymał. No i co? No i tyle no. Nagram Wam jeszcze, jak będę, że tak powiem, wyjeżdżał z garażu. Zapalę lampki, żebyście widzieli, że świecą, że działają. Jestem zadowolony. Na pewno wyglądają na pewno no, tysiąc razy lepiej niż tamte. Rozliczane. Zobaczymy, jak będę rano do roboty jechał. No to co? Ja się biorę za klejenie. Posprawdzam sobie jeszcze wszystko i potem zobaczymy, jak będę wyjeżdżał, to Wam zapalę lampki, że świecą wszystkie. Także co? Ja biorę się dalej do roboty. A Wam, Was co? Zapraszam do dalszej części. Dla Was to jest sekunda, no. Jak widzieliście, lampeczki świecą. Zobaczymy, jak to będzie na drodze. Przepolerowane są. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, jak będzie ciepło, już wiosna, lato, to się już tamtego Wam nie będę nagrywał, bo ile razy można oglądać to samo, nagrywać to samo. Już kiedyś chyba też Wam nagrywałem polerowanie reflektorów, lamp, zwał jak zwał. Ja zawsze mówię lampy. Yy, co? Co sobie przez lato myślę, że przepoleruję. Chyba że auto szybciej pójdzie do sprzedania, ale w to na razie wątpię, bo chciałem zmienić na coś większego, ale na razie, że tak powiem, Audikiem się fajnie jeździ. Pół, pół, na razie nic się takiego nie psuje. No i co? Zapraszam Was serdecznie na Instagram. Garażowa podłoga robota, oczywiście bez polskich znaków. Jak ktoś chce, jakieś pytania macie, albo cokolwiek chcecie coś napisać, coś ogólnie no zapytać, to jak mam czas, odpiszę, nie jestem jakiś ham, jakiś ham. No i tyle no. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba, piszcie komentarze. No i co? Do następnego. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Cześć!